Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Kowboj Bob.
Drewniana podłoga na samym środku pola? O co tu chodzi, koparko?
Nie wiesz? Dziś wieczorem będzie wielki konkurs tańców kowbojskich.
Kowbojskie tańce? A jakie to?
To są dźwigu amerykańskie tańce. Tańczą je właśnie kowboje. Trzeba założyć kowbojski strój i stanąć w równej linii. Spójrz na mnie. Weź partnerkę swą pod rękę i ukłońcie się nam pięknie. Potem jeden obrót w tył i...
Ojej, Bob, wspaniale! Świetnie ci idzie!
<laughs> Dziękuję, dużo ćwiczyłem. Klara i ja chcemy zgłosić się na ten konkurs.
Naprawdę? Będziesz tańczył z Klarą z poczty?
Tak, chodzimy razem na kurs tańca.
Baw się dobrze dziś wieczorem, kochana. Pa! Och, życie jest niesprawiedliwe, droga Kiciu. Na przykład dzisiaj. Jedni przetańczą całą noc aż do rana, a inni będą w domu oglądać telewizję. Jak zwykle. Ale nie powinnam im zazdrościć. Klara i Bob ciężko pracowali. Niech dostaną nagrodę.
Uwaga, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Działa bez zarzutu. O nie, która już godzina? Dokończcie sami pracę. Ja muszę pojechać do domu, żeby się przebrać.
Nie ma sprawy. Damy radę?
Tak, damy radę. Chyba tak.
Świetnie. Ale gdzie jest traktor? Obiecał, że mnie podwiezie.
Pamiętacie, jak to szło w tym amerykańskim tańcu? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz.
Dziękuję za podwiezienie.
Bardzo proszę.
Do widzenia.
Tin, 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 tin. Będę to nucić przez sen.
Ojej, do takiej muzyki będą tańczyć, prawda?
<laughs> Tak, podoba mi się ta muzyka. Aż chce mi się podskakiwać. <laughs>
Uff, wspaniale. Wyobrażam to sobie. Zwycięzcami są Bob i Klara. Brawo, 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 brawo.
Bob?
A? Słucham.
Telefon. Dzwoni Klara.
Słucham, Klaro. Myślę, że wieczorem świetnie wypadniemy. A? O nie! Jak to się stało? Potknęłaś się i upadłaś. O, trudno, no nic nie poradzimy. No, nie martw się o mnie, cześć.
Och, złe wieści?
Już gorsze być nie mogą. Klara skręciła nogę w kostce i nie będzie mogła ze mną tańczyć.
Och, Bob, jaka szkoda.
Ach, Marto, co ja mam robić? Chyba będę musiał zrezygnować z konkursu.
Och nie, nie rezygnuj tak szybko, Bob. Myślę, że powinieneś jednak postarać się o inną partnerkę na ten wieczór.
Ale przecież ja nikogo innego nie znam.
<laughs> Przecież znasz. Znasz mnie.
Ciebie? Ty, Marto, umiesz to tańczyć?
No wiesz, Bob, szybko się uczę, więc mogłabym spróbować.
Naprawdę?
Jasne.
Ha, Marto, wspaniale! Rzeczywiście szybko się uczysz.
<laughs> Dziękuję, Bob.
O, ale już późno, musimy się przebrać.
W porządku, biegnę do domu zmienić ubranie i za chwileczkę będę z powrotem. <laughs>
Już zrobione. Chyba tak, a ty jak myślisz, koparko?
Tak, wracamy do domu.
Hurra! O, Marto, wyglądasz ślicznie.
Ty też wyglądasz ładnie, kowboju.
Zabawnie wyglądacie.
Ojej, Marto, pięknie wyglądasz. O, dokąd idziesz?
A gdzie jest Klara?
Klara skręciła nogę w kostce, więc ja ją zastępuję.
Tak, i lepiej już chodźmy, bo się spóźnimy. Chcemy wygrać.
Czy dadzą radę?
Tak, dadzą radę. Tak, chyba tak.
Ach, też chciałabym wziąć udział w takim konkursie.
Tak, to świetna zabawa, bo pokazał nam kilka kroków. Wiecie co? Mam dobry pomysł. Włączaj, Kiciu, jesteśmy gotowi.
Teraz nasza kolej.
Zaczynam się denerwować.
Nie przejmuj się, będzie dobrze.
Naprawdę tak myślisz?
Jakżeby nie, panienko.
Dziękujemy Bobowi i Marcie. Wspaniała z nich para. Należą im się gorące oklaski.
Jak myślisz, czy zabawa już się skończyła?
<laughs> Tak, pewnie już wracają do domu. <laughs> Spychaczu, taka jestem ciekawa, czy wygrali.
Ja też. Bob był całkiem dobry, ale nigdy nic nie wiadomo.
<laughs> Jestem taka przejęta, że nie mogę zasnąć.
I już po wszystkim, Marto.
Nie ma to jak w domu. Dziękuję za miły wieczór, Bob.
I ja też dziękuję. Byłaś wspaniałą partnerką.
<laughs> Naprawdę tak myślisz, Bob?
Jasne, panienko.
Cieszę się, że dobrze nam poszło. Do zobaczenia jutro. Cześć, Bob.
O, dobranoc, Marto.
Cześć, Bob.
O! Cii, wszyscy dawno śpią.
<laughs> Mnie? Bob, opowiedz o konkursie.
O, no cóż, obawiam się, że... Wygraliśmy!
Na cześć Boba i Marty! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra!
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie.